Cześć widzowie, to ja Remix i dzisiaj robimy giveaway jednego peta, więc zróbmy imiona, którzy się zgłaszali, więc muszę zobaczyć szybko. Dajcie mi chwilę, widzowie. Chwileczkę. Muszę chwileczkę mieć. Cyk, cyk, cyk i okej, więc kurde, muszę zobaczyć dokładnie. YouTube, szybko wejdę na moje konto. Komentarze. To komentarze, okej. Tu jeszcze mój kolega się zgłosił, co nie mógł, bo nie ma konta na Robloxie, więc Spoldek, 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 S, P, O, L, D, E, K. Dobrze to napisałem? Tak, dobrze. Kolejny to jest Franek. Ktoś chyba jeszcze się zgłosił. A no ta, no. K, U, M, P, E, K 12 się też zgłosił. Kto jeszcze się zgłosił? Kto jeszcze się zgłosił? Chyba wszyscy na razie. No to wszyscy, więc zobaczmy, kto wygra za darmo peta. Peta za darmo. Więc lecimy. Cyk, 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 cyk. Kto to będzie? Uuu! Spoldek. Brawo, właśnie wygrałeś za darmo peta w Pet Simulator X, więc myślimy tego peta. Jak to było jeszcze raz? S, S, O. Kurde, nie.
Kurde. Fys, o. Fys, o. Oldek. Fys. Nie. Kurde, dajcie chwilę. Fys, o. Co? Fys, o. O. Lek. Dobrze? Tak, dobrze. Więc masz tutaj peta. F, Y, G, R, A, W, E, S. Wygrałeś. I tu co? Tak. Hmm? Co? Przecież. O. Tak. Okej, teraz powinno być. Tak. Wygrałeś. Więc to była osoba, która wygrała. Uj, dostałem gifta. Nie no, spoko. Więc to na dzisiaj, widzowie, więc widzimy się w następnym odcinku. I pa!